Cześć cudaczku, witaj w ten sobotni wrześniowy poranek. A ja mam do ciebie pytanie. Jak często mówisz do siebie? Wezmę się za swoje zdrowie, kiedy przyjdzie zima. Wezmę się za swoje zdrowie, kiedy przyjdzie wiosna. Zmienię siebie, kiedy on się zmieni. Zmienię coś tam, kiedy coś tam. I teraz ja mam do ciebie jeszcze głębsze pytanie. Dlaczego stawiasz warunek życiu? Dlaczego stawiasz sobie warunki? To pytanie jest bardzo ważne, bo kiedy my stawiamy warunki życiu, stajemy w opozycji do niego. Stawiamy opór przed tym, żeby żyć tak, jak tego chcemy. Co ty na to? Daj znać w komentarzu. Jestem ciekaw waszych tutaj e, refleksji. Ja życzę wam dzisiaj cudownego dnia i pamiętaj, że kiedy stawiasz warunek życiu, ono staje w opozycji do ciebie. Wszystkiego dobrego.